Pogoń Grodzisk Mazowiecki wygrywa u siebie z Lechią Gdańsk po rzutach karnych. Kulisy z tego spotkania zobaczycie już jutro, ale już dzisiaj prezentuję Wam rozmowę z Damianem Jaroniem, Karolem Noiszewskim i z trenerem Marcinem Sasalem, bo wydaje mi się, że o takim sukcesie należy od razu mówić.
Tak jak cieszyliśmy się z losowania Lechii Gdańsk, no to nie mogliśmy tutaj się nie przeciwstawić. No, przeanalizowaliśmy przeciwnika. To, co widzieliśmy w meczach z Radomiakiem, z Jagiellonią, to też chłopaków napędziło, że ten zespół też ma swoje słabe strony, ma strony mocne. Też się zastanawialiśmy na pomysł na grę. Zmieniliśmy 3 zawodników w porównaniu z poprzednimi 9 meczami, ale też po to ja taki plan miałem, żeby weszli doświadczeni zawodnicy później, bo być może będzie może potrzeba, żeby ten mecz pociągnąć. A jak się nie uda, bo będziemy przegrywać wysoko, no to dać szansę młodym, no bo już myślimy też o meczu niedzielnym. Mamy wyjazd do Bielska, bo nie można ligi, ale tak się ułożyło, że mieliśmy szansę grania do końca. Pokazaliśmy taki charakter drużyny. Myślę, że po 50. minucie mieliśmy dużą przewagę, dużo sytuacji. Prowadziliśmy grę. Zdziwiłem się, że zespół z Ekstraklasy gra na czas. Wydłuża piątki, wybija piłki na auty, dłużej te auty wznawia, że też się kładą. No i dlatego też ważne było, żebyśmy grali do końca. Myślę, że tutaj chłopaki pokazali charakter, strzeliliśmy bramkę, a w dogrywce no myślę, że byliśmy dużo lepszym zespołem. Takie jest moje odczucie. Może nieskromnie to zabrzmi, ale fizycznie wyglądamy bardzo dobrze na tle przeciwnika z Ekstraklasy.
Właśnie pociągnę ten temat, bo z naszej perspektywy też to wyglądało bardzo, bardzo dobrze, wręcz nie od 50., a nawet wcześniej widzieliśmy, że naprawdę Pogoń przeważa i gra bardzo ładną piłkę. Trenerze, trzy składniki właśnie tego, żeby zdominować klub z Ekstraklasy klubem drugoligowym.
To nie jest takie wszystko proste. Ja myślę, że już pracuję tutaj 14 miesięcy i to widać jakąś koncepcję gry, że te mecze nie są nijakie i też poprawiamy szczegóły. Jeszcze robimy sporo takich błędów indywidualnych. No to też jest, że my zawodników mamy z czwartej ligi, z trzeciej, a mierzymy się z zespołami dużo lepszymi od siebie, ale ci chłopcy pokazali, że robią postęp. No i cały czas przy tej taktyce też grzebiemy. Staramy się dostosowywać do przeciwnika, często zmieniać strony, tak jak tutaj trzeba było zmieniać strony. No i też poprawić musimy finalizację w polu karnym, bo sytuacji mamy dużo, a piłki latają nad bramką, więc jest jeszcze sporo do roboty, ale myślę, że taka koncepcja taktyczna, jak mamy grać, że zawodnicy już mniej więcej wiedzą. Dlatego też plusem jest to, że zostawiliśmy praktycznie cały trzon zespołu po awansie i tutaj praktycznie jedna zmiana tylko Nojszewskiego. Wchodzi Bochonko, wchodzi Korczakowski i myślę, że tutaj mamy taką grupę mocną. No i jeszcze mamy młodych zawodników, jakoś do zimy dociągniemy, ale jeśli będziemy chcieli o coś walczyć, no to trzeba tutaj jeszcze jakieś wzmocnienia w zimę zrobić.
Wymarzony przeciwnik na drugą rundę to?
Zespół z Ekstraklasy jak najbardziej, no bo chcemy to zrobić. Jak to będzie, tu mnie podpuszczają, że Legia przyjedzie z Fejo, zapraszamy, nie ma problemu. Ale są ciekawe zespoły, chętnie bym zagrał czy z Pogonią, czy z Motorem w klubach, w których pracowałem. Zresztą tam raczej mam większość przyjaciół, więc myślę, że będzie znowu święto w Grodzisku.
Na razie emocje tak powoli, powoli opadają, ale no coś niesamowitego. Myślę, że śmiałem się po karnym Łosia, że spokojnie chłopaki, tutaj ten scenariusz jest tak napisany, że my i tak przejdziemy dalej i no lepiej nie dało się tego zrobić. Tak, bramka w 90. minucie, dogrywka karne i po karnych awansujemy dalej, więc super, super sprawa.
Słuchaj, jak to jest, że drużyna z drugiej ligi aż tak przeważa z drużyną z Ekstraklasy? Co tam się działo na boisku, że wy aż tak przeważaliście?
Wiesz co, no to często jest tak, że gdzieś powiedzmy ten zespół właśnie z niższego szczebla jest bardziej zmotywowany. Wiadomo, no, my tutaj mówiliśmy, że ci zawodnicy, którzy wyjdą z Lechii, oni mogą w tym meczu tylko stracić, bo tu niewiele mogli zyskać, tak? Jakby wygrali z nami, no to każdy powiedział, ok, zrobili to, co do nich należało, a tak naprawdę to my mogliśmy tutaj wiele wygrać i to zrobiliśmy, więc gdzieś nie mówię, że tutaj Lechia przeszła obok meczu, ale wiadomo, że gdzieś po naszej stronie ta wola walki, ta motywacja była na najwyższym poziomie i wiem, że ciężko się gra, bo też grałem gdzieś nawet w tych okręgowych pucharach, gdzieś trafia się zespół z niższej ligi i to nie są łatwe mecze, bo to są tak zwane mecze pułapki i śmieliśmy się też w pierwszej kolejce, Polonia Bytom na nas trafiła i powiedzieliśmy, że mimo, że to jest główny faworyt do awansu, to trafia najgorzej jak może w pierwszej kolejce, bo trafia na Beniaminka, Pogoń Grodzisk i no i się przejechali, powiedzmy, nie?
Mhm.
Więc
No od ponad roku nie przegraliście u siebie tutaj w Grodzisku. Co musi się stać, <laughs> żebyście uznali wyższość drużyny przeciwnej, bo na razie nawet Ekstraklasa wam nie groźna.
<laughs> nie wiem, co musi się stać. Pewnie musiałby odejść trener Sasal i paru zawodników, żeby to się posypało. Na razie się cieszymy z tego, co jest. No, ten sen niech trwa jak najdłużej i w lidze, i tutaj ta przygoda z pucharem. My podchodziliśmy do tego jako do nagrody za poprzedni sezon. Trafiliśmy w rywala z najwyższej półki i też fajnie, jakbyśmy dalej trafili, bo mówię, i tak jak żeby wygrać ten cały puchar, pojechać na narodowy, to i tak trzeba wszystkich pokonać, więc czy wcześniej, czy później, nie?
No statystycznie, jak mówią przepisy, tutaj będziesz to rozgrywał wszystkie mecze, najprawdopodobniej.
Więc
Chyba że traficie na Sandecję, która dzisiaj wygrała z Cracovią.
chyba, że wygrała, tak. Wiem, że prowadziła 1-0 chyba, więc no to jest właśnie też kolejny przykład, tak? Grali też z Cracovią, z zespołem, który jest gdzieś tam w górnej części tabeli Ekstraklasy i trzecioligowiec tak naprawdę wygrywa to spotkanie. Fakt, że Sandecja jest też napakowana zawodnikami, no na pewno nie na szczebel trzecioligowy, a nawet nie na drugo pewnie. Więc no mówię, to są mecze pułapki dla tych drużyn z Ekstraklasy i to jest piękno tego pucharu. Puchar 1000 drużyn, często właśnie faworyci gdzieś odpadają. Mówię, no my się cieszymy, bo komplet widzów, bilety się rozeszły już. Nie chcę myśleć, co tam będą mieli teraz zagwozdkę przy następnej rundzie, jak tutaj kogoś trafimy. To będzie trzeba chyba, nie wiem, jakąś dystrybucję dodatkową zrobić.
Będzie ciekawie.
Uważam, że jesteśmy drużyną bardzo zorganizowaną. Tak naprawdę z tamtego sezonu jestem jedynym nowym zawodnikiem, no dzisiaj nie, ale ogólnie w pierwszym składzie. Dużo podstawowych osób zostało i jak sam tu przyszedłem w czerwcu, byłem bardzo pod wrażeniem, jak ta drużyna jest zorganizowana, poukładana. No i uważam też, że mamy bardzo dużo jakości piłkarskiej jak na tą ligę i może zawodnicy nie są z nazwiskami, nie grali nie wiadomo gdzie, ale uważam, że będą grali, że mamy takich zawodników, że naprawdę o dużej jakości i teraz będą grali w przyszłym sezonie gdzieś wysoko.
Wszedłeś dzisiaj z ławki. Jak czułeś w ogóle mecz z poziomu boiska?
No, wszedłem w momencie, gdzie straciliśmy bramkę, więc gdzieś tam adrenalina wtedy jest duża, bo chce się odrobić. No wiadomo, taki mecz to jest nagroda i dlatego no, czułem się bardzo dobrze, wszedłem z ławki, no chciałem pomóc jak najbardziej, no i udało mi się to całkiem nieźle.
No jak na Beniaminka bardzo dobrze punktujecie w lidze cały czas. Tak jak mówię, nie przegraliście tutaj od ponad roku. Twój wymarzony przeciwnik w drugiej rundzie to?
Legia Warszawa.
Dlaczego?
No, jestem byłym zawodnikiem rezerw Legii. W dodatku jestem kibicem Legii, więc taki mecz będzie na pewno sentymentalny dla mnie. Jak nie w następnej rundzie, to w finale.
Że tak uznam, dzisiejszy mecz był bardzo historyczny dla Grodziska Mazowieckiego i możliwe, że trochę stałem się kibicem. No i tym sposobem też postanowiłem sobie zakupić koszulkę w ramach takiej pamiątki z tego dnia. Dzięki za obejrzenie tego materiału, oczywiście subskrypcja, łapka w górę i widzimy się, mam nadzieję, jutro, chociaż daję sobie jeszcze ten margines czasu, że kulisy pojawiły się za 2 dni, żeby je montażowo bardzo dobrze dopieścić. Dzięki śliczne.